I oczywiście Marko, widzę z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku dołączamy do każdej możliwej bitwy, jaka tylko jest na Case Battlach. E, no oczywiście w moim budżecie, tak? Także jeżeli coś będzie poza budżet, no to oczywiście nie dołączymy, ale wszystko, co jest po prostu po kolei będziemy dołączać, zobaczymy, czy ta taktyka odda, a wy jeżeli chcecie coś wpłacić, to oczywiście tutaj wpisujecie kod kebus, e, no i dziesięć procent plus do depozytu, dużo metod płatności, polecam korzystać, e, no i darmowe dwa pięćdziesiąt na start, jeżeli jeszcze nie graliście. E, I my sobie przechodzimy do Case Battle. Klikamy sobie w tą rubrykę i dołączamy do każdej bitwy po kolei. Także lecimy. E, dobra, dołączamy do skrzyni Knife na sam początek. To nam bardzo mocno ograniczy budżet, e, ale, ale zobaczymy, zobaczymy, czy ograniczy, czy jednak zwiększy. No mamy dokładnie to samo, także tutaj już jest losowanie. Proszę, żebym to był ja. E, no niestety, niestety mocno ograniczamy budżet na sam start, e, ale okej, my się nie poddajemy, my dołączamy do każdej możliwej bitwy. E, no i tutaj mamy za osiemset trzydzieści cztery, e, no i moglibyśmy do niej dołączyć, gdyby nie fakt, że przed chwilą właśnie przegraliśmy. E, dobra, dołączamy do tej. Okej, nie dołączamy, bo zdążyły boty dołączyć. E, patrzę od dołu, żeby do każdej możliwej dołączać. Lecimy sobie do Alexa, tutaj jakaś e, bitwa za trzy dziewięćdziesiąt, <laughs> czyli idealnie nasz budżet po pierwszej porażce, e, ale zobaczymy. Może tutaj, może chociaż w tych bitwach za trzy złotówki będziemy wygrywać, chociaż wolałbym zdecydowanie wygrywać w tych bitwach za yy, złoty pięćset, ale dobra. Let's see. Póki co wygrywamy i to o całą, yy, całe złoty dziesięć. No i chyba niestety <laughs> przegrywamy na sam koniec. Co się dzieje? No dobra. E, no dobra, ale to, to mnie nie boli. Lecimy dalej. E, dołączamy do bitw po kolei, oczywiście do każdej. E, jeżeli jakaś bitwa się odbędzie, to po prostu sobie cofniemy. E, staram się lecieć po kolei. Tu widzę już bitwę za trzy stówy, więc sobie do niej dołączymy. Po prostu już lecimy wszystko do każdej bitwy, której możemy dołączyć. Jeśli gdzieś tam rozpocznie, wbijamy mm, i lecimy. Zaraz sobie zobaczymy jeszcze bitwę poprzednią, do której dołączyłem. Czy coś tam się stało, czy nie. E, a zaczynamy średnio. Zaczynamy dość średnio. E, ale pamiętajcie, nie liczy się początek, liczy się koniec. Zobaczymy, e, jaki będzie wynik e, tej bitwy. O, okej. Okej. A K Asimov. Bardzo fajny traf. Bardzo fajny traf. Okej, Tech Fuel Injector. Tutaj już nieco spokojniej. No ale A K Asimov na pewno, na pewno bardzo, bardzo fajny traf. E, jesteśmy na prowadzeniu, ale tutaj uważam na tego Jacoba, żeby on nas tutaj nie prześcignął. Oj! No i Jacob nas niestety prześciga. czterysta siedemdziesiąt złotych dla niego. Niedobrze. Bardzo niedobrze. E, lecimy sobie do kolejnych bitewek. Tu widzę trzysta dziewięćdziesiąt. No ale nie stać nas, nie stać nas, widzowie. E, niestety nas nie stać, także lecimy sobie dalej. Sprawdzamy, co tu jest. E, czy jest coś w naszym budżecie? Jest za dwieście pięćdziesiąt osiem i do tej bitwy chciałem dołączyć, ale ktoś mi przeszkodził.
E, czy ona jeszcze jest w ogóle? Jest. E, fajnie. Gramy z Jarosławem Kaczyńskim. Zobaczymy, czy go ogramy. E, no myślę, że on raczej nie siedzi na Keydropie, ale, ale może akurat teraz coś mu się odwidziało. E, no zaczynamy średnio, zaczynamy średnio. Także nieciekawie, nieciekawie. No dalej jest nieciekawie, nic się nie zmieniło. Eee, dobra, ostatnia skrzynka już tutaj. Okej, no co jest tak słabo? Strasznie słabo w ogóle z tej skrzynki poleciało. Nawet mu się bitwa nie zwróciła. dziewięćdziesiąt cztery złote nam zostało. No ale tak jak obiecałem, dołączamy do każdej bitwy, także lecimy yy, z kolejną bitewką. No i kurczę, zobaczymy. No jak to mówią widzowie, raz się wygrywa, raz przegrywa. Eee, każdy odcinek nie może być taki piękny w końcu. <laughs> e, ale dobra, zobaczymy. Okej, trafiamy Factory New Maka, także nie jest źle. Nie jest najgorzej. No serio? Dajcie mi coś wygrać, halo. Halo, halo. Dobra, Vortex, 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 dawaj. Okej. Ten scout jest totalnie nic nie warty. Skrzynia Toxic, czy skrzynia Toxic nas uratuje, czy nie? Niestety nie. Niestety nie. Ale mamy jeszcze siedemdziesiąt złotych na koncie, także lecimy do jakichś randomowych bitewek. Może tutaj poszukamy jakiejś tym razem za zbliżoną wartość do naszej. Hmm, czy taka w ogóle się pojawi, bo ja tutaj nie widzę. Chociaż taka za pięć dyszek by się przydała bitwa. E, no może nie za trzysta sześćdziesiąt pięć, bo tyle już nie mamy. E, ale, ale poczekamy. trzydzieści złotych. pięćdziesiąt pięć, niestety na czterech graczy. Mm. No ale sprawdźmy. O, w ogóle musimy sprawdzić, czy tamtą y, naszą bitwę sprzed iluś tam. Czemu nie mogę dołączyć? Okej, no niestety. Właśnie, sprawdźmy naszą bitwę. E, totalnie nie pamiętam. Dobra, wiecie co, bo nie, nie wiem w końcu, czy ona się odbyła, czy nie. Chociaż z tego, co widzę, się odbyła, e, bo jej nie ma tutaj, chyba że została skancelowana, więc wejdziemy sobie po prostu w ekwipunek. E, no i niestety jej nie wygraliśmy, bo by mi się... A nie. Wygraliśmy, to była jakaś bitwa na Rustcoaty. No, to trudno. E, dobra, lecimy sobie, bo jeszcze mamy te siedem dyszek. Mm, także trzeba je tutaj na pewno na coś wydać. Tutaj mamy bitwę za czterdzieści. Okej, nie mamy. Ej, czy... Czy mnie dołączyło do tamtej poprzedniej? Tak. To wygrał. Let's see. No, na pewno nie my. <laughs> No i mamy szesnaście złotych, więc z tych szesnastu e, zagrajmy ostatnią naszą bitwę i zobaczymy, jak to pójdzie. E, no bo tyle nam zostało w budżecie dzisiejszego odcinka. No a że mieliśmy dołączać do tych wszystkich bitew, to dołączmy tutaj za tą piętnastkę. Poczekajmy, aż ktoś do nas dołączy.
E, I takim akcentem sobie odcinek zakończymy. No może dzisiaj nie do końca aż tak udany, e, ale na pewno ciekawy, ciekawy eksperyment, no dołączanie do każdej bitwy. Chyba jednak warto robić własne bitwy <laughs> e, i jednak te skrzynki jakoś tam wybierać. E, Taki przynajmniej mój wniosek. Także jakbyście grali bitwy, e, to albo dołączajcie sobie, nie wiem, poszczególnie do jakichś, albo róbcie sami. E, O, ale na końcu miłem ak- A, a, nie, jednak jeszcze ja już tutaj chciałem powiedzieć, że wygrywamy, ale jeszcze jest jeszcze jedna skrzynia, także... E, Okej, ale miłym akcentem i tak kończymy, bo wygrywamy ostatnią bitwę. E, no i co, w postaci z mojego kodu wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.